Co, działa?
Weronika, działa czy nie działa? No bo ja nie wiem.
No właśnie nie wiem.
Nie, dobra, działa, działa, działa.
Działa! Jest!
Zapraszamy, zapraszamy.
Zapraszamy, kochani.
Zapraszamy na spotkanie z Weroniką Szwarc-Bronikowską.
Więc jeśli to w jakikolwiek sposób będzie dla Was interesujące, to...
Ale będzie, słuchajcie, będzie. E, przygotowany jest miecz na, na zaproszenie.
Ja miałam dziwny, ja miałam dziwny humor.
No jaki dziwny humor. Słuchajcie,
Słuchaj, ma, mam nadzieję, że Was to nie zabije. Mam nadzieję, że Was to zain...
nie zabija, wzmocni.
<laughs> mam nadzieję, że Was to zainspiruje do, no, do tego, żeby może trochę wyjść poza to, co robimy, bo będę
Weronika jest współtwórcą kolejnego niezależnego domu mediowego.
współtwórczynią. Będę, będę walczyć o feminatywność!
Współtwórczynią. Ale, ale, ale wiesz co, ja pracowałem idąc, pracowałem właśnie nad tym, żeby nie pomylić i pomyliłem oczywiście.
<laughs>
Przepraszam, współtwórczynią e, i o tym też będzie, będzie o sztuce, o biżuterii e, Weroniki. E,
I będzie o wspaniałym jedzeniu, które, którym uraczył mnie Paweł.
to tak przy, przy okazji, przy okazji. Oglądajcie.
Zapraszamy serdecznie.
Pa, pa.